Gdynia, ulica Polska 1. Warto zapamiętać ten adres. To właśnie tu, na kilku tysiącach metrów kwadratowych, powstaje jedyne w swoim rodzaju Muzeum Emigracji. Na jego zbiory składają się losy wielu emigracyjnych rodów.
Jesteśmy w tej chwili w Gdyni, gdzie, jak Państwo słyszą, z hukiem wykuwana jest przyszłość Muzeum Emigracji.
Miejsce i adres nieprzypadkowy. Ulica Polska 1. Już niedługo z tych gruzów wyłonią się piękne, przestrzenne sale wystawowe.
Proszę powiedzieć, w jakim pomieszczeniu my się teraz znajdujemy, co to jest za miejsce, jak ono wyglądało kiedyś i jak wyglądać będzie w przyszłości.
Znajdujemy się we wnętrzu hali pasażerskiej Dworca Morskiego w Gdyni. Kiedyś było to jedno z najbardziej reprezentacyjnych miejsc w Gdyni. Zabytkowy, historyczny, bardzo modernistyczny gmach, który równocześnie służył odprawie emigrantów.
To właśnie stąd Polacy ruszali w świat w poszukiwaniu lepszego życia. Teraz historia zatacza koło. W tym miejscu powstanie bogate archiwum zawierające historię emigranckich rodów.
Ukazać ich dorobek, ukazać pamięć o nich i podkreślić ich wpływ również w rozwój tej światowej cywilizacji.
Tak dworzec w Gdyni wyglądał w latach 30., a tak będzie wyglądał już za rok. Inwestycja jest finansowana z budżetu miasta Gdynia, a nowe życie modernistycznemu zabytkowi dał architekt Andrzej Lisowski.
Przywrócenie budynku do dawnej świetności z pokazaniem jego starej formy ówczesnej, natomiast przy użyciu również nowych materiałów. Także połączenie starej struktury z nową, no to zawsze jest jakieś wyzwanie.
Na przełomie 2014 i 2015 roku odbędą się tu pierwsze wystawy, spotkania literackie, projekcje filmów i wycieczki multimedialne.
Będziemy używać nowatorskich środków przekazu, które tak naprawdę w dzisiejszych czasach są potrzebne muzeum, gdyż nie jest już ono taką instytucją ogólnie utartą, jest czymś na pograniczu teatru, kina.
Wszystko to na 6000 metrów kwadratowych, bo historia emigracji to historia burzliwa i fascynująca. Musi wreszcie zostać opowiedziana w niebanalny sposób.